Ja nie robię tego, koleżanki robią.
Dzwoneczki, aniołki, kule. To wszystko jest ręczna robota. Kwiatki, róże.
Wie pani, mamy te rzeczy, no troszkę świąteczne, troszkę nie, bo na przykład kwiaty teraz, no to raczej nie na wiosnę. Ale takie no szyszki, bałwanki mamy, no aniołki, mamy takie jak różne rzeczy, jak tu widać, stroniki z szyszek, takie gwiazdeczki, to już mówiłam, takie kuleczki mamy, no dużo rzeczy. Poza tym jeszcze robimy na przykład na Wielkanoc, robimy inne kwiaty, robimy palemki, robimy przebiśniegi, robimy jeszcze te krokusy.
Nie przekonywała, nie wiem jak.
Ręcznie muszę się pół roku przygotowywać do tego, żeby na święta były właśnie takie. A oprócz tego robię nalewki świąteczne, jak oddech łosia, piorun Baby Jagi i inne tradycyjne już takie orzechówki, miętówki na naszych własnych, polskich własnych wyrobach.
Super.